Szanowni Państwo, kolejny incydent związany z polską armią, kolejna kompromitacja polskiej armii, kompletny brak nadzoru i bezpieczeństwo, które zamiast być prawdziwą ochroną, jest dzisiaj ośmieszane albo przez pana ministra Błaszczaka, albo przez podległy mu resort i żołnierzy. Mamy do czynienia z niebywałą sytuacją. Po raz kolejny polska armia została ośmieszona. Zgubiono tym razem zapalnik. Po tym jak wleciała do Polski rosyjska rakieta, przeleciała pół polskiego nieba i cztery miesiące jej nikt nie znalazł. Po tym jak tracono wrażliwe dane dotyczące polskiej armii, które wyciekały z instytucji związanych z Ministerstwem Obrony Narodowej, mamy do czynienia z kolejnym skandalem. Tym razem śmigłowce, samoloty zgubiły zapalnik do rakiety. Zgubiły zapalnik i mówią, że nie potrafią go znaleźć. To jest po prostu chora sytuacja w państwie, w którym bezpieczeństwo miało być priorytetem, w którym bezpieczeństwo miało dawać szansę, że Polacy będą się czuli bezpiecznie. Minister Obrony Narodowej, pan Mariusz Błaszczak, jest kompletnym nieudacznikiem i im szybciej odejdzie, tym Polska, polskie niebo, polska armia, Polacy będą bezpieczniejsi. Nie ma żadnego powodu, żebyśmy dzisiaj powiedzieli, że minister Błaszczak czymkolwiek się opiekuje, bo opiekuje się sam sobą i swoją kampanią wyborczą, a zapomina o polskim bezpieczeństwie. Mamy do czynienia z ludźmi, którzy nie mają kompetencji w zarządzaniu polską armią. Nie mają też umiejętności wychodzenia z kryzysów, bo w każdej armii, w każdej sytuacji mogą zdarzyć się sytuacje, które będą powodowały kłopoty. Ale najważniejsze, żebyśmy potrafili sobie z nim radzić. Przysłowie, że Polak uczy się na błędach, w przypadku pana Błaszczaka nie ma nic wspólnego z rzeczywistością, bo za każdym razem, kiedy mamy do czynienia z kłopotami, kiedy w Ministerstwie Obrony Narodowej jest pożar albo w podległych jednostkach, to ministra albo nie ma, albo chowa głowę w piasek, albo mówi, że się nic nie stało. Polacy byli przez miesiące długie karmieni tym, że rozwijamy armię, że żołnierze są dla Polski najważniejsi, armia będzie kompetentna, a nowe jednostki, czołgi, samoloty będą, stawi- będą stanowiły o podstawie bezpieczeństwa. Pan Mateusz Morawiecki z panem Błaszczakiem stawali w mundurach, przebrani za żołnierzy i mówili, że robią dobrą robotę. Nie robią żadnej roboty, kompromitują polską armię, bo my nie chcemy przebierańców w roli Morawieckiego i Błaszczaka za żołnierzy. My chcemy ludzi, którzy się nie będą przebierali, a armią będą zarządzali. To się w Polsce nie dzieje i dlatego na najbliższym posiedzeniu Sejmu koniecznie ma odbyć się dyskusja na temat tego, co dzieje się w polskiej armii. Składamy zatem wniosek do pana, do pani marszałek, żeby na najbliższym posiedzeniu Sejmu odbyła się debata dotycząca braku kontroli nad polską armią. Polską armią nikt nie zarządza. Polska armia jest kompromitowana, a to, że zgubiono zapalnik do bomby, oznacza tylko tyle, że te słowa dotyczące braku nadzoru nad polską armią są prawdziwe. I Błaszczak, i Morawiecki powinni w Sejmie odpowiedzieć, dlaczego nie chronią Polski. Polskie niebo nie jest bezpieczne, nie umieją zarządzać polską armią i wpuszczają do Polski śmigłowce, które spokojnie z Białorusi mogły wlecieć i nikt nie szukał. Skandal goni skandal i z ministrem obrony w roli pana Błaszczaka tak dalej nie pojedziemy.
Portal,
Proszę, proszę.
Portal I P L donosi, że w Sejmie będzie głosowanie potępiające Webera za to, że ingeruje w polskie sprawy. Jak Państwo zagłosują? Czy to dobrze, że Weber chce ingerować w wybory w Polsce?
Przypominam sobie, jak kilka tygodni temu stanęła premierka Włoch, pani Meloni, z panem Morawieckim na konferencji prasowej i mówiła, że będzie wspierała Prawo i Sprawiedliwość i Prawo i Sprawiedliwość powinno wygrać wybory. Jest to dla mnie dość zastanawiające, że wtedy premier się cieszył, a dzisiaj karci, że inni politycy z innych partii <laughs> mówią, że kibicują innym partiom. Dość wydaje się to niefrasobliwe ze strony premiera, który liczył na poparcie premierki innego państwa. Leczyłbym zatem to wszystko rozsądkiem, bo wydaje mi się, że nie ma nic nadzwyczajnego, że politycy partii zaprzyjaźnionych w Europie kibicują swoim partiom w państwie, w którym jest kampania wyborcza. Dzieje się tak na lewicy, dzieje się tak na prawicy i dzieje się tak w centrum. Dzieje się tak po prostu, bo jesteśmy przyjaciółmi z Unii Europejskiej. Szukanie w tej sprawie odpowiedzi albo jakiejś wojny polsko-polskiej jest po prostu głupie.
Chciałem spytać, jak pan ocenia zapowiedziany rozmach defilady piętnastego sierpnia, bo to jest chyba jednak tak, że społeczeństwa Rosji i Białorusi ze względu na kontrolę tamtejszego przekazu masowego przez rządzących i tak nie zobaczą, jakie uzbrojenie ma armia polska. Władze w, na Kremlu i w Mińsku i tak to wiedzą z przekazów wywiadowczych. Czy, czy to dobrze w świetle tego, choćby o czym przed chwilą pan mówił, że po trzech latach wstrzemięźliwości wymuszonej w znacznej mierze też przez pandemię, mamy do czynienia z wielką demonstracją?
Nie mam problemu z tym i nie widzę w tym najmniejszego, e, nawet najmniejszych problemów dotyczących kampanii, że ktoś robi defiladę. piętnastego sierpnia to święto Wojska Polskiego. Jeżeli taka defilada się odbywa, to dobrze. Wolałbym, żeby oprócz defilady w Polsce umiejętnie zarządzać armią. Czołgi raz do roku w Polsce mogą być zaprezentowane, ale ktoś umie, powinien umieć rządzić armią pancerną. Samoloty można zaprezentować, ale powinny nie gubić zapalników do bomb. Powinniśmy prezentować ochronę przeciwlotniczą, tylko że nie powinny do Polski wlatywać śmigłowce, więc niech parada się odbywa, ale oprócz parady niech odbywa się zarządzanie armią, którego dzisiaj nie ma.
Panie Przewodniczący, jeszcze chciałam zapytać o wycofanie się jednak Romana Giertycha ze startu do W wyborach do Senatu, a w tym Lewicy, jak pan ocenia słowa pana mecenasa? I czy faktycznie Lewica jest temu winna, że Roman Giertych postanowił się wycofać?
Romana Giertycha do polskiego Senatu nie zgłosiła żadna siła polityczna i to chyba oznacza tylko tyle, że wszyscy się wstydzą Romana Giertycha. Nie upatruję tutaj roli lewicy, upatrywałbym rolę tych, którzy mieli go zgłosić, a go nie zgłosili. A jeżeli ktoś deklaruje, że chce łamać pakt senacki i wystawiać się do Senatu, oprócz tych kandydatów, którzy są uzgodnieni w ramach paktu, to nic innego jak kolaboruje z PiS-em, bo wspiera tym samym kandydatów PiSu i rozbija głosy.